Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj finał konkursu na rodzinkę do Newcrest. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Są to aż cztery osoby, <laughs> więc odcinek nie będzie zbyt długi. Jednak jest co pokazać, więc z chęcią przedstawię Wam pokrótce te rodzinki, a na koniec ogłoszę zwycięzcę. Jeżeli odcineczek się spodobał, stawcie łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, dzisiaj przedstawię Wam rodzinki w kasie, bo chciałabym też zobaczyć połączenia między osobami w rodzinie, e, więc zaczniemy sobie od pierwszej rodzinki. E, jest to rodzinka Mai W, z tego co widzę, i zaczynamy takim słodziaczkiem Karolina Mazur, moja imienniczka, liczna dziewczynka. Widzę, że tutaj każdy strój dopracowany, więc super. Okej, to będzie chyba tato, tak mi się zdaje. Tak, córka, żona i dwóch synów, czyli są, jest mama, jest tato, nastoletni łobuz, z tego co widzę po cechach. I tutaj drugi słodziak, też śliczny chłopczyk. No, rodzinka jest bardzo ładna. Fajnie, że jest um, ten syn taki łobuziak, ale tutaj wszystko się jeszcze może u niego zmienić, bo tu kumpel, łobuziak, to wszystko wredny, to to wszystko zależy od tego, jaką cechę by trzecią mu tutaj dać, jak będzie już dorosłym, ale rodzina fajna, tata niezdarny trochę, z tego co tu widzę, więc też fajnie, że wszystkie cechy nie są idealne, mama zazdrosna. No, tak się prezentuje pierwsza rodzinka. Powiem szczerze, że bardzo mi się podoba i już nie mogę się doczekać oglądania kolejnych rodzin. Widzę, że tu wszystkie stroje są naprawdę dobrze dopracowane. Okej, tutaj Maja się postarała. Dobra. Tak wygląda pierwsza rodzina. Mamy Marka, Łucję, Karolinkę, Bartka i Adama. Okej, to teraz przejdziemy sobie do kolejnej rodzinki. Okej, teraz mamy rodzinkę o nazwisku Borowicz. Widzę, że tutaj zaczynamy od nastolatki, która nazywa się Agata. Jest kreatywna, wesoła, więc takie mocno pozytywne cechy. Widzę, że tutaj też wszystkie stroje dopracowane, ale ona ma biust, no po prostu się bardzo wyróżnia. Dobra, zobaczmy, kto mieszka z Agatą. Więc pani Barbara. No, Barbara tutaj nie ma trzeciej cechy, ale to akurat nie problem, można zawsze wylosować. Widzę, że lubi róż. Też wszystkie stroje jak najbardziej dopracowane, więc super. I Barbara chyba jest mamą.
E, tak, ma Emila narzeco-, narzeczonego, dwie córki i zwierzaczka, czyli tutaj jest nasz wspomniany wcześniej Emil, który już posiada wszystkie trzy cechy. O, i nawet ma różne fryzury. No bardzo ciekawe, o jaki wytatuowany w ogóle. Mocno kreatywna rodzina, też, e, widzę, że dopracowana. I tu jest druga córka, też nastolatka, takie same cechy jak siostra, więc to chyba bliźniaczki, chociaż z wyglądu kompletnie nie są do siebie podobne. Ale też widzę, że stroje dopracowane. No i mamy jeszcze psiaka, więc też fajnie. Taki słodziak strasznie kojarzy mi się z Jaya Dąbrowskiego Karmelkiem. Tu się nazywa akurat Lady, więc fajnie. Śliczna psinka. Ogólnie bardzo taka klasyczna rodzinka, mama, tata, córki i piesek. Też bardzo ładna rodzina. I przechodzimy sobie tak płynnie do kolejnej. Dobra, tu mamy rodzinkę Lili S. Tak nazywa się Wicka. I zaczynamy sobie od Sary. Ogólnie pierwsze, co zauważyłam, to to, że tutaj nie ma mężczyzny. Więc fajnie, zaraz zobaczymy sobie połączenia w tej rodzinie. Sprawdźmy najpierw Sarę. Sara ma bardzo dobre cechy rodzinne, romantyczna, schludna, więc taka, powiem, pani idealna. Widzę, że tutaj też wszystkie stroje dopracowane. Taki czarny kolor widzę, że tutaj dominuje, jednak strój dzienny taki jasny. I tu jest, o, żona!
Ah.
Więc fajnie. Kristan się nazywa. Widzę, że tutaj śmiała, uwielbia psy. Jest kumpelką, to już wiem, dlaczego mamy tutaj dwa psiaki aż w rodzinie. Bo tutaj widzę, że partnerka lubi psy i tutaj też czarny dominuje w strojach. Więc fajnie, że jest zachowana jakaś kolorystyka. Jest to bardzo, bardzo estetyczne. W ogóle pomysł dwóch mam i dzidziusia też super. Widzę, że jest mały Oskarek przylepa. No słodziak niesamowity, jak wszystkie. Ja mam w ogóle jakąś słabość do dzieciaczków w Simsach. Tutaj widzicie, Oskar też dopracowany i mamy przecinek i kropka, więc super w ogóle imiona dla psiaków. A one mają tą samą płeć czy inną? Tą samą. Ok, czyli tu są e, dwa samce i <laughs> aha, tutaj są dwie mamusie, więc taka fajna, um, fajny kontrast. E, ogólnie rodzinka no, bardzo kreatywna, fajne podejście, e, no nie takie, nietuzinkowa, nie ma tutaj klasycznego e, kanonu rodziny. No, tak to się właśnie prezentuje i przejdźmy sobie teraz do ostatniej rodzinki.
Okej, i ostatnia rodzinka to jest rodzinka Wickich Carson. E, zaczynamy sobie od Jamesa. Widzę, że tutaj James jest snobem, materialistą, geniuszem, czyli taki mm, mocno ambitny sim. Oczywiście też wszystkie stroje mamy dopracowane. Widzę, że tutaj mamy taką, e, powiem nawet, e, no ten materialista tutaj jakoś tak mi mocno wychodzi, taki pan bizne-, biznesmen wręcz bym powiedziała. Okej, no i tutaj mamy jego żonę, pani Flora, śliczne imię. Flora, widzę tutaj takie trampeczki, widzę, że tutaj chyba to do nawiązania do tego sportu, ta aktywna, schludna i wegetarianka, to też ciekawe cechy. O, taki widzę mocno wyzywający strój tutaj nawet wjechał. Fryzurki zadbane, fajny taki baby face tutaj e, pani ma. Okej, i tu mają syna, Simona. Widzę, że Simon odziedziczył jedną cechę po mamie, jedną po tacie. Ogólnie bardzo przystojny Sim, bym powiedziała nawet. Tutaj też fryzurki, wszystkie stroje dostosowane pod Sima, pod nastolatka, więc super. Też bardzo fajna rodzinka, mała, ale bardzo fajna. I tak to się właśnie prezentuje. Więc co, ja teraz sobie z moim jury tajemniczym przeanalizuję wszystkie rodzinki na spokojnie jeszcze raz. Już za sekundę wracam do Was z wynikami. Okej. No i tutaj jednogłośnie, prawie, no można powiedzieć, że jednogłośnie wybraliśmy rodzinkę Lily S. E, rodzinka spodobała mi się przede wszystkim najbardziej ze względu na to, że jest e, nietuzinkowa. Samo połączenie po prostu tutaj e, dwóch mam da coś ciekawego do tego miasta, e, będzie coś nowego. E, Psiaki też fajne imiona, strasznie mi się spodobały. No i jest słodki Oskar. Myślę, że tutaj zasługuje ta rodzinka na wyróżnienie w dzisiejszym odcinku, więc gratulacje Lili, wygrała ten konkurs. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która rodzina Wam spodobała się najbardziej i dlaczego. A my widzimy się już jutro w odcinku z dziedzictwa, a pojutrze stworzymy sobie domek dla naszej rodziny nowej w mieście. I co? Dziękuję ślicznie, zapraszam do udziału w kolejnych konkursach. Do zobaczenia. Cześć!